Witajcie na kanale Tester Produktu. Przed Wami całkowicie nowy produkt, którego jeszcze nie widzieliście na kanale Tester Produktu, a mianowicie taki samochodzik, w tym wypadku Porsche Cayenne z firmy Stirlingkit. Jest to z kamerą HD i pokażę Wam taką mega, mega frajdę dla dorosłych, taka trochę też nostalgiczna, jak również i dla młodzieży i też dzieci waszych. Chodzi o to, że jeździcie taką małą raserówką z kamerą tutaj na górze tego samochodu i poprzez smartfon sterujecie tym samochodem. Możecie oczywiście robić zdjęcia dość wysokiej jakości, jaką jest HD, jak również wideo. Oczywiście rozświetla się, są naprawdę różne tutaj fajne sytuacje z nim, jeżeli chodzi o sterowanie, szybko, wolno, automatycznie można go ustawić i tak dalej. Ale to Wam wszystko pokażę z bliska. Fajna sprawa, ponieważ sterowanie tym samochodem jest w czasie rzeczywistym. Sterujecie i no dosłownie jakbyście mieli jakąś gierkę w aplikacji, tylko że robicie to w realu. Ten samochodzik jeździ przy Was. No jest to mega, no po prostu jest świetna frajda. Zobaczcie, w jakiej formie do mnie przyszedł.
Samochodzik z kamerą przyszedł z firmy Stirlingkit, jeśli dobrze wypowiadam. Ja już sobie go tu otwarłem. W tym miejscu jest zabezpieczenie. Zwróćcie uwagę, on się świeci, ma ambilighty, kamera 750, to jest HD, Wi-Fi, FPV, USB charger i sterowanie poprzez smartfona, mamy stabilizację. No full wypas jak na tak malutki i jeszcze mniejszy samochodzik, jak zobaczycie go w środku. Ale powiem Wam, że już dawno znałem tego typu produkty, będąc i jeszcze pracując w Irlandii, a raczej też tam żyjąc. Bo jak wiecie, jak jesteście na bieżąco, byłem tam 12 lat z moją całą rodziną i widziałem te produkty i one naprawdę mega kosmos są. Tu mamy już z lepszą kamerą i lepszą jakością i możemy sterować go poprzez smartfon. <laughs> Zobaczycie, jak to wygląda. Zwróćcie uwagę, co znajduje się w środku. A w środku mamy instrukcję obsługi, co za chwilkę zobaczycie. I tak, kabel USB-C na zwykłe, to jest do ładowania tego samochodzika. I tutaj mamy, jak już widzicie, kamerkę z naszym samochodzikiem i logiem również tej firmy, a to jest Porsche Cayenne. Tutaj mamy na dość mocnych magnesach wraz tutaj z pinami, żeby się połączyło. Nie ma problemu, bez problemu się łączy. Kamerka, rozdzielczość 750p, co tu mamy jeszcze? PVP HD 720, to już mówiłem. Dobra, otwórzmy sobie go teraz. <laughs> Jeszcze Wam pokażę kamerkę. Dobra, zdejmijmy sobie to.
I teraz mamy samochodzik. Odpakujmy sobie go, bo to robię pierwszy raz. Ok, już widzę połączenia. Najfajniejsze jest to w nim, że możemy go normalnie nim sterować, jak resorówką. To wygląda dosłownie jak resorówka, ale on ma naprawdę mega tam w środku dużo elektroniki. Tu już widzę, że są kółka tylne, napędowe oczywiście, większe od przednich, które są skrętne. Tu mamy gniazdo USB-C do ładowania, a tutaj mamy włącznik. Światełka się świecą, tak. Tak, ponieważ prawdopodobnie, o, tylko z przodu się widzę świecą. Myślałem, że w tyle też jest, ale nie, nie ma. Jeżeli się połączymy poprzez smartfona, w tym momencie prawdopodobnie będą się świecić. No zobaczymy to w kolejnej części tej recenzji. Więc zobaczymy. Ok. Bach. Bach. <laughs> Fajnie to wygląda. Tutaj zapewne to działa jako antenka. Dobra, połączymy sobie ze smartfonkiem za chwilkę i będziemy się bawić jak małe dziecko. <laughs> Ekstra to wygląda.
Ale zapytacie się, jak długo można jeździć takim samochodzikiem, ponieważ gdzie tutaj się mieści ta bateria? <laughs> Ale powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o jazdę tym samochodem, jeździć możecie aż 16 minut, gdzie producent opisuje, że 10 lub bodajże 15 minut. Mi się udało dłużej, a jeżeli chodzi o ładowanie, producent opisuje do 30 minut, a w moim przypadku było to 22 minuty. Sprawdziłem to akurat. No wiadomo, różnica tam jest kilkunastu sekund. Jeżeli chodzi o <laughs> jazdę nim i sterowanie, testowanie, robiłem to wraz z moim synem i naprawdę robiliśmy to kilka razy. Po przyjemnej tej jeździe, testów, ponownie go ładowaliśmy i czekaliśmy, aby znowu nim się pobawić.
A żebyśmy mogli sterować naszym autkiem z kamerą poprzez smartfon, musimy ściągnąć aplikację. To jest ten kod QR po prawej. Ok, użyłem sobie, ale z App Store i mamy już aplikację zainstalowaną. Jak będzie nam skręcał, tylko że dlaczego się jeszcze nie połączył nam? Bo musimy Wi-Fi włączyć. Zapomniałem. Tu jest, widzicie? WL nie, car. I teraz tak, każdy z Was będzie mieć hasło w tym miejscu i każdy będzie mieć inne hasło. Pamiętajcie o tym. Nie szukajcie tak jak ja, bo szukałem w tym momencie. Pierwsze zwróciłem uwagę, że możliwe, że to, ale sobie się tak banalnie proste. No a no właśnie, tak banalnie proste. Tutaj mamy hasło. Wpisujemy to hasło, czyli mamy, żebyście widzieli, 762 762 2 6 1 5, 8. Mam nadzieję, że dobrze wpisałem. Połącz. Chwilę czekamy i jest połączone. Jest. Widzicie? Jest połączenie. Teraz się będziemy bawić. I teraz sobie będziemy sterować naszym samochodem Micro Car RC. I jeszcze zanim będę sterował, powiem Wam tak. W tym miejscu robicie sobie zdjęcie. Posłuchajcie. W tym miejscu już Wam nagrywa, co widzicie przed samochodem, czyli z kamery samochodu. Wyłączamy. No, nie wiem dlaczego nie nagrało, ale mam wszystkie poprzednie nagrane. Tutaj mamy katalogi, gdzie macie zdjęcia. O, widzicie, mam tego dużo. I wideo. Nagrało, to nie wiem czemu taka informacja była. Jeżeli chodzi o sterowanie, mamy w dwóch wersjach, czyli tutaj mamy dwoma palcami lub jednym. Dodatkowo możecie sobie ustawić, zwróćcie uwagę, o, pokazuję Wam, jak będzie jechał. To nie jest tak, że tylko przyciskacie i już on maksymalnie skręca. Nie, nie. To jest naprawdę czuły samochodzik. I mamy VR. No to już wiecie. Dobra, i teraz tak. Teraz próbujemy sterować nim. Ale jeszcze zanim Wam powiem o sterowaniu, mamy dodatkowo oczywiście czułość. Zwróćcie uwagę. Ok. On się też cały świeci. Za chwilę zobaczycie, jak się świeci, ponieważ naokoło się fajnie świeci. Do tyłu jak jedzie, również są światła czerwone. Zwróćcie uwagę, on może jechać. O, widzicie? O, moment, żeby mi nie spadł. Widzicie? Patrzcie się, on jedzie sobie. I on jest jakby z automatu ma. Tak nie zrobicie. Uuu. Oczywiście możecie zrobić, że on jedzie do tyłu. Widzicie? Ale możecie nim też sterować. Widzicie? <laughs> Dobra, wróćmy do pozycji zerowej. To samo jest z kierownicą, ale możecie też dać taką funkcję, ponieważ teraz przyspieszenie macie do 30%. Kierownicę skręt jako ostrość macie również 30% i zrobimy tak po 100%. <laughs> Zobaczcie, jak teraz działa. Czekajcie, żeby szybko. I teraz patrzcie się. <laughs> No mega jest. I zatrzymamy się. Hej. Dobra. A pokażę Wam teraz, że dzieci również mają z tym bez problemu, jeżeli chodzi o sterowanie, o włączenie go. Pokaż, Patryk. No. Włącz go pierwsze, bo go nie włączyłeś. Światełka się świecą?
Tak.
Ok. No i teraz go włącz.
Jest, widzi? Jeszcze chwilkę i powinno być. Trochę dłużej sparuje, ale jak pokażę, o, już jest. Włącz. Dobra. Połączono i wejdź w aplikację. Od razu on się połączy już. I mamy aplikację i start. Tak, tutaj ready to racing. Pokaż. Będzie widać za moment. Jest. No i pokaż, jak się jeździ. <laughs> Pojechał do tyłu. Ale jak to fajnie się rozświetla. Tylne światło. Jest. No i jak, Patryk?
Mega. Łatwo załapać to. Za pierwszym razem jak się steruje, wszystko się zobaczy i łatwo go sterować potem. I ma jeszcze dwie funkcje.
Okej.
Robienie zdjęć i nagrywanie filmów.
Tak. Tak.
Łatwo się nim jeździ i mega fajna zabawka z tego.
<laughs> Czyli nie tylko dla starszych.
<laughs>
<laughs>
I dla młodszych.
Tak. Ale fajniejsza frajda jak zwykła gierka na aplikacji, no nie?
Tak, o wiele.
Bo tu naprawdę jeździsz samochodzikiem.
I można się przez to uczyć różnych rzeczy.
No też. Ale to jest naprawdę mega fajne. <laughs> Jakie to fajne. No i jakość jest naprawdę dość zadowalająca. Kamerka nagrywa w HD, a zdjęcia podobno robi Full HD, jak dobrze pamiętam, czy też w HD? Chyba też w HD. O, dobrze.
O, jeszcze ma automaty.
Pokaż, no. A właśnie, pokaż jeszcze te... O. Tak. I można robić, tak, dokładnie. Można ustawić tak, że sobie będzie jechał do przodu lub do tyłu już ustawionej do skrętu.
O, jest.
O.
Można jeszcze wyłączyć i w drugą stronę.
To co? Kończymy zabawę?
Nie.
<laughs> Naprawdę fajny sprzęcik. Kurczę, kto by pomyślał, że taka frajda z takiej malutkiej zabaweczki.
Mega świetny on jest.
No. I pokaż teraz, jak ustawić, żeby jechał jeszcze szybciej. Pokaż, pokaż, bo nie widzę. O, tu. Właśnie tą opcję on jedzie. I teraz.
Skręt i dodać.
I jeszcze dodaje się, czyli pozycja do przodu, tak?
Tak. I wtedy masz o wiele szybciej.
<laughs> A faktycznie zasuwa. A ja myślę, że to jest, że zaprogramowujesz, że jeździ automatycznie. <laughs> Jaka taka myszka, ale on zasuwa faktycznie.
Bo tak to tak.
<laughs> Mega. Fajnie, bo to wszystko nagrywać można.
I jeszcze większe obroty przez szybkość, bo tak to takie małe.
No. A taka kamerka mała, ale naprawdę jakoś jest okej. <laughs> Dobra, ale fajne.
O!
Teraz jest ustawione na jakby automat, nie? No nie automat, ale dodatkowa funkcja.
Jeśli się zrobi, żeby kręciło się i doda się szybkości i skrętów tą samą, jak tutaj daliście, robi mniejsze kółka.
Tak.
Jak nie będziecie dawać, więc to ma większe kółka.
<laughs> Ale fajne. A faktycznie.
<laughs>
No. Ale jak to zasuwa? Nieźle, uważaj. Nieźle to zasuwa. <laughs> Nieźle. A jeżeli chcecie zobaczyć własne wideo, co nagraliście lub zdjęcia, no to tutaj macie zdjęcia, a wideo w folderze tu. I mamy... Działa? Tak. No dość to wygląda. Nie jest nie wiadomo jak idealnie. Stabilizacja taka sobie. No ale jak na taką zabawkę. <laughs> Fajne. No i jak to przyszło do mnie, kosztowało 30 dolarów i chyba 49 centów, a teraz jest niecałe 29 dolarów. No ale jeszcze z kodem promocyjnym macie pod filmem jeszcze taniej zapewne. Więc naprawdę fajna sprawa dla dorosłych i dla dzieci, ale <laughs> dla dorosłych mega. Fajne, fajne, podoba mi się.
Powiem Wam, że taką frajdę jak daje ta zabawka, chociaż zabawka jak zabawka, to jest naprawdę, no sami widzicie, jak wygląda. Ona jest taka jak resoróweczka, tyle że to jest naprawdę coś mega konkretnego. Ogólnie ta firma specjalizuje się, z tego co widziałem, w różnego rodzaju właśnie na przykład samochodziki z kamerą, helikoptery, zdalne sterowanie różnych pojazdów. I z ciekawości napiszcie mi w komentarzu pod spodem, czy ten produkt znacie, czy znaliście go wcześniej. Ja go osobiście znam już od wielu lat, tylko był z inną tutaj kamerą. Ale również mam taką prośbę do Was, ponieważ firma chciałaby wiedzieć, jaki produkt kolejny może wysłać właśnie dla Was, aby Wam zrecenzował, pokazał go właśnie z ich firmy, z firmy Stirlingkit. Tylko wejdźcie sobie w ich stronę. Oczywiście wszystkie informacje macie pod tym filmem w informacjach. I gdy Was coś zainteresuje, nie przesadźcie oczywiście, jeżeli chodzi jakaś tam cena maksymalna, nie, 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 nie. Bądźmy oczywiście realistami i uczciwi. Weźcie sobie stamtąd
Link produktu, który Was zainteresuje, wklejcie go pod tym filmem w informacjach, w komentarzach, ponieważ firma Stirlingkit będzie zwracać uwagę, jakie produkty byście chcieli zobaczyć jako kolejne. I jeżeli zdecyduje się firma, to wyślę ten produkt mi do wykonania recenzji właśnie dla Was na kanale Tester Produktu. A jeżeli interesuje Was tego typu produkt, który jest niesamowicie zajawkowy i przefajny produkt dla osoby starszej, jak również i dziecka, który niesamowicie <laughs> dużą frajdę daje, to wszystkie linki również do tego produktu macie pod tym filmem w informacjach wraz z kodem rabatowym, który umożliwia zakup tego samochodziku bodajże minus 10% i macie ten samochodzik naprawdę znacznie, znacznie taniej. Zatem zapraszam Was na kolejne odcinki serii Tester Produktu. Trzymajcie się, cześć!